Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii. W dzisiejszym odcinku będziemy kończyć to, co widzicie za moimi plecami, a co wam tak bardzo przypadło do gustu, czyli tą naszą statuetkę delfina. I powiedziałem wam w ostatnim odcinku, że no niestety szkoda, że nie ma takiej możliwości, żeby w Minecrafcie zrobić tutaj jakąś taką fontannę czy coś, żeby ten delfin mógł jakoś pryskać wodą czy coś tego typu. I tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mówiłem, że pracuję nad pewnym mechanizmem. I ten mechanizm pokażę wam na samym końcu odcinka, jak on działa. I on będzie działał w ten sposób, że tutaj, gdzie jest ten blok, będzie dispenser przykryty mchem, żeby tego nie było widać, który będzie strzelał buteleczką z wodą. I ta buteleczka będzie się po prostu tu rozbryzgiwała i będzie taki efekt, jakby faktycznie tu była taka fontanna czy coś. No wiecie, o co chodzi, żeby tu była taka, taka mrzawka, no takie kropelki po prostu, cząsteczki. I w tym odcinku chciałem zrobić coś takiego, że tu wybudujemy budynek, takie coś a la łazienki, nie wiem, no chciałbym, żeby to był taki okrągły budynek, w którym będzie cały mechanizm odpowiedzialny właśnie za dostarczenie tutaj buteleczek. No i żeby tu z boku były takie umywaleczki, czy coś tego typu, żeby to po prostu było takie, powiedzmy, miejsce, taka fontanna, takie źródełko wody, gdzie wieśniaki mogą tu podejść po wodę, a jednocześnie to będzie sobie na dole, a właściwie w środku tego budynku robiło buteleczki z wodą. I teraz o co dokładnie mi chodzi? Musimy iść na chwilę do naszej e, wieży alchemika, to wam wszystko pokażę. Ok, jesteśmy, schodzimy tutaj na dół. Ok. I teraz co musimy zrobić? Mamy tutaj e, oczywiście to szkło, które nic nam nie daje, ale tam jest chyba woda, więc musimy dodać tylko gunpowder. I teraz musimy chwilę poczekać. Ok, mamy tutaj e, teraz zwolnienie blokady. I tutaj powinniśmy mieć e, trzy miksturki. Genialnie, o to nam chodziło. I możemy teraz wrócić tam do naszego delfinka. Ok, jesteśmy. Jak widzieliście, to jest zwykła buteleczka z wodą, na której był użyty gunpowder i w ten sposób mamy taką miotaną buteleczkę z wodą. I chodzi o to, że tu będzie dispenser, który będzie w ten sposób rzucał miksturką, no i to się będzie tak działo po prostu. I chodzi o to, że zrobimy daylight sensor, czyli ten, nie mam tego, to urządzonko, które jest w stanie rozpoznać zmianę pozycji słońca, czy tam oświetlenia. I dzięki temu będziemy mogli co jakiś czas, i z tego co wiem, to będzie trzydzieści albo trzydzieści jeden razy w ciągu dnia wrzucało taką potkę do góry, więc będziemy musieli mieć trzydzieści takich mikstur na dzień, więc tu będziemy musieli zrobić taki mechanizm. I ja już go sobie zaprojektowałem. Będzie on działał w taki sposób, że będzie automatyczne uzupełnianie wody I automatyczne robienie takich właśnie miksturek z wodą, czyli tak naprawdę zwykłych butelek miotanych z wodą. Żadnych efektów nie chcemy, żeby nam tu wieśniaki po prostu nie, nie latały. Na początku myślałem, żeby zrobić tu efekt speeda, tylko z drugiej strony tu wszystkie wieśniaki będą nagle biegać, <laughs> więc, więc dałem sobie spokój z takimi pomysłami i na razie będzie tylko woda. Jeśli będziecie bardzo chcieli, to może kiedyś przerobimy ten mechanizm i tu będą zamiast wody rzucane miksturki właśnie ze speedem. Ale na razie będzie to w ten sposób, także musicie dać mi chwilę. Ja tu muszę sobie wszystko um, oczyścić, te drzewa ściąć, myślę. E, zobaczyć, jak tutaj będzie to miejsce wyglądało, żeby zmieścić tu ten cały mechanizm, który mam zaprojektowany. E, I e, wrócę do Was, powiedzmy, jak skończę mechanizm, a przed ogarnięciem tego jakoś ładnie, bo chciałbym, żeby to był taki ładny budynek tutaj. Tak naprawdę jeszcze nie mam wizji na ten budynek, także będziemy coś e, tworzyć, no tak, na spontanie, jak zwykle. Moi drodzy, ja się nie mogę nadziwić, jak ten delfinek ładnie wyszedł, naprawdę, masakra. Jak widzicie, tutaj mamy już ten mechanizm w miarę skończony, brakuje mi tylko surowców do robienia tych buteleczek. No i tutaj mi brakuje jeszcze no, tego statywu alchemicznego, także to będę musiał sobie tu dorzucić w tym miejscu, ale ogólnie mechanizm jest w stu procentach skończony i mogę Was już tutaj oprowadzić, jak to wygląda. Tutaj to niebieskie, czyli ten niebieski mechanizm, to tak naprawdę jest zegarek. To jest taki znany zegarek, który odpowiada długości tyle, ile itemów jest tutaj. Czyli on po prostu będzie tutaj do pięćdziesięciu czterech, o ile dobrze pamiętam. I teraz jak widzicie, tu się zmieniło i teraz tu będzie ładowane pięćdziesiąt cztery. I w ten sposób mamy tak, że ten zegarek będzie co pięćdziesiąt cztery takie itemki odświeżane. Więc to jest taki długi zegarek, na szczęście. I akurat pięćdziesiąt cztery to jest idealnie taka ilość, która jest nam potrzebna, żeby po prostu te miksturki zdążyły się zrobić.
I wleciały tutaj do skrzynki. Tu do skrzynki będą magazynowane i z tej skrzynki będą dostarczane tam do dispensera. Tutaj mamy jeszcze taką żółtą sekcję. Żółta sekcja to jest tak naprawdę tylko odpowiedzialna za to, że jak tu będzie już ten statyw alchemiczny, to żeby trzy butelki były wypuszczane i trzy butelki tylko były tam wpuszczane. I to jest właśnie ten mechanizm tutaj, ten żółty, czyli po prostu blokowanie tego hoppera albo blokowanie tego hoppera. I jak widzicie, mamy tu jeszcze trzecią sekcję kolorków. Trzecią <laughs> sekcję kolorków, czyli taki morski kolor. Nie wiem, to jest pomiędzy zielonym a niebieskim. Nie wiem, jak nazwać ten kolor. W końcu jestem tylko zwykłym facetem, dlatego nazwijmy, że to morski będzie. I ten morski kolor odpowiada za to, żeby tu po prostu były buteleczki. Tu na razie nie ma buteleczek, ale to działa w ten sposób, że tu będzie cała skrzynka buteleczek i w tym hopperze będzie jedna buteleczka. Jeśli ta buteleczka stąd zleci, to ten komparator wykryje to, da sygnał na ten redstone i ten redstone zasili tutaj dispenser, który napełni nam buteleczkę z wodą, wrzuci do tego hoppera i jak znowu z tego hoppera zleci, no to cykl się zamknie i to będzie tak długo ten cykl tak sobie klikał, aż nie zapełni tutaj chociaż jedną buteleczką z wodą. Jak tu będzie buteleczka z wody, no ten mechanizm się wyłączy. Jak tylko pobierzemy tam trzy buteleczki na dół, to ten mechanizm trzy buteleczki nam dorzuci, jeśli chodzi o wodę, więc to jest mega spoko. No i tutaj będziemy magazynowali gunpowder, tylko po to, żeby do potek było. Tak naprawdę potek jakichś takich z efektami nie robimy, więc wystarczy nam jedna taka skrzynka i mechanizm na szczęście w ten sposób jest mega ograniczony, jeśli chodzi o skomplikowanie. I tak naprawdę to już wszystko, jak widzicie, mechanizm nie jest zbyt skomplikowany. Tak naprawdę jesteście w stanie to odtworzyć z tego, jak wam tu pokazuję. Tak naprawdę tu są dwa hoppery, jeden skierowany na drugi i tu jest tylko jeden item, który jest akurat w tamtym hopperze. No to jest taki bardziej skomplikowany zegarek, aczkolwiek działa. Prosty w budowie, skomplikowany do zrozumienia, tak bym go nazwał. I to jest jeśli chodzi o tą sekcję tutaj. I ta sekcja działa, tylko potrzebna nam jeszcze tutaj ta stacja robocza. Także jedyne co pozostało to udekorowanie tego w jakiś sposób. No i jeszcze zapolowanie na creepery i na piasek. Także moi drodzy, ja muszę sobie przemyśleć, co tu chcę wybudować, zdobyć materiały i myślę, że pójdę jeszcze sobie na creepery, póki jest noc, chociaż ta noc się kończy i na pewno będę musiał jeszcze piasek zdobyć. Także będę musiał sobie ten piasek przepalić, zrobić buteleczki. No, dużo roboty mnie czeka, ale myślę, że dla takiego efektu warto. Także dajcie mi chwilę i ja sobie pójdę przygotować wszystko, zdobyć ten piasek i zapolować na creepery.
Moi drodzy, jak widzicie, zbudowałem tu sobie taki na szybko piecyk na lawę, bo stwierdziłem, skoczę do Netheru po trochę lawy i tu po prostu przepalę ten piasek, tym bardziej, że nam się nie spieszy jakoś z tym piaskiem, więc, a właściwie z tym szkłem, więc na spokojnie to może się tutaj przepalać. Ja w tym czasie sobie wybuduję tutaj budynek na spokojnie. Jak widzicie, tutaj mamy już e, działającą e, naszą fabrykę wody, już butelek z wodą właściwie. E, czemu to tu jest, to ja nie wiem, to trzeba będzie wrzucić w takim razie tu. E, chyba to z testów jeszcze zostało, bo tu wszystko powinno działać. Jak widzicie, zrobił się ten e, miksturki, e, one są spuszczone teraz e, i jak tylko ten zegarek tutaj zleci do pięćdziesięciu czterech i z powrotem, to to się uzupełnią wody e, i automatycznie z góry jest gunpowder wrzucony tutaj. I jak widzicie, to wszystko będzie działało. Jeszcze nie wiem, czy od przodu albo od tyłu e, można dać jeszcze zapas Blaze Powdera, ale tak naprawdę ten Blaze Powder tu chyba na długo, długo starczy. Jak widzicie, znowu ruszyło. Ja wam mogę pokazać, że jak to dojdzie do końca, to będzie idealnie jeszcze chyba dwa czy trzy przedmioty, tak żeby od razu nam te butelki zrzucił, e, dzięki czemu jesteśmy w stanie szybciej je robić. Oczywiście to nie jest tak zoptymalizowane, że można to zrobić od razu drugą partię, a nie czekając po prostu, aż ten zegarek się zresetuje. Jak widzicie, tu już się skończyło i myk, są spuszczane. Także wytimingowane jest perfekcyjnie, pięćdziesiąt cztery itemy, gdyby ktoś to robił. I kolejną taką uwagą, którą jeszcze można tu dodać, to to, że jak ktoś chce zrobić taki automatyczne uzupełnianie skrzynki z wodą, to no niestety tu muszą być butelki ze szkłem wszędzie, bo jeśli tu będzie w ten sposób i dispenser sobie wylosuje, że akurat tą buteleczkę chce napełnić, to na zamiast wyrzucić ją, to on podmieni tą buteleczkę tutaj. No niestety tak to działa, więc tu musi być wszędzie zawalone buteleczkami i dopiero ten dispenser wyrzuci tą buteleczkę do hoppera, jak widzicie. Także tak to działa.
Moi drodzy, jeśli miałbym powiedzieć, czego zazdroszczę najbardziej, e, jeśli chodzi o Bedrocka, to tego, że te armor standy można tam robić jakieś dziwne pozycje. No niestety tutaj w Javie, a gramy na Javie, przynajmniej ja gram na Javie, no niestety nie da się tego tak zrobić i da się tylko zrobić takie zbroje. I budynek prezentuje się w ten oto sposób. Jak widzicie, starałem się użyć tych bloków miedzi, bo jest to nowy blok. Jak widzicie, tutaj już patyna pokrywa tę tą miedź, no niestety na dachu też są bloki miedzi, także myślę, że jak ta miedź pokryje się taką patyną i będzie już taka zielonkawa, to ten budynek będzie miał sto razy lepszy efekt, ale moim zdaniem nie jest najgorzej. No najlepiej też nie jest, ale przynajmniej pasuje do tego podestu dla delfinka, także myślę, że nie jest najgorzej. Chciałem tutaj na górze zrobić jakieś takie pomniki, w sensie jakieś takie, wiecie, rzeźby, tylko nie umiem, nie umiem, to jest tak mała przestrzeń. No jak widzieliście właśnie, została wyrzucona buteleczka. Jak widzicie, to jest tak mała przestrzeń, że no jedyne, na co było mnie stać, to po prostu armor stand z żelazną zbroją i w ten sposób się to prezentuje. Na górze są doniczki z azalią. No i w ten sposób to z czterech stron wygląda tak samo. Tutaj mamy również taką, nie wiem, taką rynienkę, taki zlew z wodą, nad którym stoi jakiś posąg. Tutaj tak samo, jak widzicie.
Myk, dwie miksturki poszły. Na razie jesteśmy w fazie testowania, czy dwie miksturki dają radę, chociaż myślę, że i tak zejdziemy do jednej miksturki, bo tak naprawdę mogę wam to pokazać, w ten sposób się to prezentuje. I tutaj sobie po prostu przerzuciłem trochę miksturek i te miksturki są już na górze chyba. Także już są chyba wszystkie zużyte, bo tutaj są napełniane. I jak widzicie, chciałem po prostu sprawdzić, na ile to wystarcza. I takie dwie miksturki, no już nigdzie nie ma. O, są dwa kliknięcia. Takie dwie miksturki po prostu mega szybko schodzą, także um, mamy gdzieś tu skrzynkę. Dobra, zdobyłem sobie skrzynkę e, i pokażę wam. E, może mi się uda. O, no. Hmm. Dobra. Zrobimy to w ten sposób, bo by wpadła ta skrzynka i bym musiał ją gonić. A średnio mi się chce, tak szczerze. Więc zrobimy to w ten sposób. To zrobimy tutaj. Teraz tu będą e, miksturki napełniane. To niech się napełniają. A tu będą teraz strzelane. I możemy zrobić tak, jak to powinno wyglądać. E, I ja może z tej perspektywy wam pokażę, jak to wygląda, jak wystrzeli się te dwie miksturki. Także moi drodzy, dajcie znać, jak wam się podoba ten efekt e, takiej fontanny. E, myślałem, że ten dispenser będzie rzucał tak jak e, gracz, tak nisko te miksturki, że one nawet, e, że one dolecą do dzióbka e, delfina i będą spadać, tak jak ja bym podrzucił te miksturki, a nie, że to poleci tam w niebo. No z drugiej strony, zobaczcie, no nie jest najgorzej, tylko nie wiem, czy dwie miksturki to nie będzie za dużo, bo zobaczcie, jak to często lata. Oczywiście lagi na moim komputerze, spokojnie już sobie ogarniam nowy komputer. Może nie jakiś potężny, ale no, na dniach powinniśmy zobaczyć różnicę. I zobaczcie, jak często te miksturki się e, strzelają. No masakra. I podoba mi się ten efekt, tylko nie wiem, czy po prostu nie zejdziemy do jednej miksturki, żeby po prostu oszczędzić trochę na materiałach, bo jak widzicie, jeszcze nie mam farmy mobów, a zobaczcie, jak to szybko leci. I jestem po prostu w fazie testów, czy moja maszynka jest w stanie nadążyć na tym, bo tak naprawdę jeszcze przez noc to będzie działało, ale tak naprawdę chodzi mi o to, czy ta maszynka jest w stanie, znowu strzela, jest w stanie zdać zapotrzebowanie na, w ciągu dnia, bo jeśli pójdę spać, no to nie będzie było nocy, żeby nadrobić to. No ten efekt jest genialny. Mam nadzieję, że będziemy nadążać z produkcją tych potek. No ale i tak myślę, że sobie jeszcze zejdę między odcinkami na jedną miksturkę. Jeszcze to, co się zmieniło, to tutaj mamy biały napis świecący, czyli użyłem... <laughs> No to jest genialne, no przyznajcie, że to jest genialne.
Gdyby nie te lagi, to by było jeszcze lepiej. Ale no wyobraźcie sobie, że jesteście tutaj wieśniakiem, przychodzicie oddać cześć bąbelka, no i coś takiego się dzieje. To były kliknięcia z tego, tam woda się nadrabiała. Teraz jest noc, to w nocy to jest wyłączone i w nocy nie będzie strzelało. No ale wyobraźcie sobie, że jesteście wieśniakiem, przychodzicie tutaj i dostajecie z wody. <laughs> No to jest coś genialnego. Także moi drodzy, dajcie znać, jak wam się podoba ten mechanizm. Czy coś takiego wybudujecie u siebie na świecie, a może coś takiego podobnego macie już na swoim świecie. Dajcie znać, jak wy robicie fontanny. O, wypadł mi stąd. Także moi drodzy, dajcie koniecznie znać, jak wam się podoba cały ten mechanizm, jak się wam podoba ten budynek, czy też wykorzystujecie w swoich budowlach miedź, bo tak naprawdę to jest pierwszy raz, jak wykorzystuję ten miedź. Jak widzicie, jest tam na dachu i tu właśnie w umywalkach, także mam nadzieję, że wyszło mi to no tak akceptowalnie. Moim zdaniem jest całkiem spoko. Razem z tymi armor standami, z zbroją, no wygląda to całkiem klimatycznie, pasuje do bąbelka kolorystycznie, więc mi się podoba jak najbardziej, ale też chciałbym poznać waszą opinię, także koniecznie napiszcie ją w komentarzach. Dajcie też łapkę w górę, jeśli wam się podobało, zostawcie subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić żadnych odcinków, bo jak widzicie, te mechanizmy są coraz ciekawsze. I w kolejnym odcinku, kto wie, może zrobimy farmę kwiatów, co wy na to? A tymczasem ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!